Oddaję dzisiaj tutaj całe swoje serce. Nie chcę nic tu w zamian, proszę daj mi swoje ręce. Daję tu 100% prosto swego serca. Bardzo ciebie kocham, nie zapomnę, ty pamiętaj. Nasze kłótnie częste dużo pokazały. One w tej miłości jeszcze większą siłę dały. Potrzebne nam są zmiany, zmieniamy się tu razem. Jak zgubisz się w tym życiu, ja będę drogowskazem. Chcę patrzeć się w twe oczy, nie myśleć o problemach. Bardzo uzależniasz, bardzo tęsknię, bo cię nie ma. Więc dlatego serce bardzo tak tu moje krwawi. Proszę przyjdź tu do mnie, bo nie daję sobie rady. Gdzie ja znowu jestem, brakuje mi powietrza. Chciałbym być już w domu, jednak drogi nie znam. Chciałbym być przy tobie i poznawać z tobą świat. Ciężko jest samemu, białe sypie znów na blat. Tyle kart w mej dłoni, chcę mieć obok ciebie. I mimo, że mam kogoś, to nie mam jednak ciebie. Gdzie ja znowu jestem, brakuje mi powietrza. Chciałbym być już w domu, jednak drogi takiej nie znam. Chciałbym być przy tobie i poznawać z tobą świat. Ciężko jest samemu, białe sypie znów na blat. Tyle kart w mej dłoni, chcę mieć obok ciebie. I mimo, że mam kogoś, to nie mam jednak ciebie. Chciałbym być przy tobie i poznawać z tobą świat, ale sam już nie wiem, czy jestem ciebie wart. Tyle w życiu dróg, która jest do ciebie. Gdy znałbym taką drogę, chodziłbym codziennie. Uczucie me do ciebie nigdy tu nie zgaśnie. Nie wiem, co się dzieje, widzę twoje ilustracje. Serce me na taśmie, oddaję w wersach tobie. Dużo ludzi mówi, weź Karol, odpuść sobie. Lecz ja dalej walczę, bo nie tracę wiary. Słyszę znów twój głos i mam na ciele ciary. Kocham cię, mój skarbie, kocham cię na zawsze. I nie wiem, co się dzieje, me uczucie tu nie zgaśnie. Gdzie ja znowu jestem, brakuje mi powietrza. Chciałbym być już w domu, jednak drogi nie znam. Chciałbym być przy tobie i poznawać z tobą świat. Ciężko jest samemu, białe sypie znów na blat. Tyle kart w mej dłoni, chcę mieć obok ciebie. I mimo, że mam kogoś, to jednak nie mam ciebie. Chciałbym być przy tobie i poznawać z tobą świat, ale sam już nie wiem, czy jestem ciebie wart. Ile łez muszę wylać, żeby zrozumiała, że bardzo ciebie kocham, nie pozwolę, byś cierpiała. Ile razy ból zadałaś, ile jeszcze zadasz. Ja jestem już odporny, pomagam, gdy upadasz, bo nie mogę przejść obok ciebie obojętnie. Nawet już z daleka czuję, bije twoje serce. Składam to w podzięce, za to dajesz mi tu siebie. Tyle ciepłych słów, serce bije me do ciebie.
Chociaż często popękane przez twe głupie akcje. Miało być wspaniale, przyznawałem zawsze rację. Mieliśmy przeżyć wszystko, razem to do końca. Mieliśmy razem patrzeć na zachód piękny słońca. Czasem było ciężko, te kłótnie i rozterki. Czasem brakowało twej kobiecej ręki. Często się sypało, lecz zawsze mam cię w sercu.
I co by się nie działo, staniemy na kobiercu.
Na kobiercu.